Z Siemensem połączył nas program Solid Edge. W dwa tysiące czwartym roku postanowiliśmy zmienić program kadowski. Mieliśmy program, który nie był dedykowany mechanikom. Z ofert na rynku wybraliśmy Solid Edge'a i, i tym sposobem jesteśmy dzisiaj partnerami z firmą Siemens. W Solid Edge'u konstruujemy nasze produkty. Okna dachowe, wszystkie dodatki do okien, schody strychowe, kolektory słoneczne. To, czy program kadowski ułatwia projektowanie, może powiedzieć ktoś, kto zna inne metody projektowania. Jestem inżynierem, który zna zamierzchłe czasy, kiedy się rysowało w, w kal-, na kalce w tuszu, więc to było moim marzeniem, żeby powstał taki program, w którym można to wszystko w przestrzeni obejrzeć. Uważam, że inżynierowie w tej chwili mają dużo łatwiej, gdyż to pobudza wyobraźnię, lepiej można skonstruować, lepiej można ten produkt zaprojektować. Program Solid Edge daje nam możliwość szybkiego konstruowania i wykonywania dokumentacji konstrukcyjnej. Trzydziestu kilku konstruktorów trzydzieści procent swojego czasu poświęca na bieżącą obsługę produkcji, ale pozostały czas to prace konstrukcyjne nad nowymi produktami, nad wizualizacją tych produktów, nad obliczeniami wytrzymałościowymi, które program Solid Edge umożliwia. Pliki przekazujemy również do działu marketingu, do działu zarządzania produktami w celu wykonania dobrych instrukcji montażu, do wizualizacji produktu. W Solid Edge'u został zaprojektowany nasz sztandarowy, flagowy produkt, okno Preselect. Dzięki temu, że jest to zaprojektowane w trzy D, mogliśmy zasymulować wszystkie jego mechanizmy, precyzję działania i wszystkie jego funkcjonalności może, mogliśmy sprawdzić na etapie projektowania. Współpracę z Siemensem mógłbym ocenić dopiero za rok, za dwa, jak przejdziemy okres wdrażania programu Teamcenter. W tej chwili mogę powiedzieć, że współpraca się układa bardzo dobrze, no bo pro-, firma jest zaangażowana w proces wdrożeniowy P D M-a.
W czasie mojej sześcioletniej pracy miałem do czynienia co najmniej z kilkoma wersjami oprogramowania Solid Edge. Niemniej jednak przechodzenie na coraz to nowsze wersje nie stanowiło żadnego problemu, gdyż interfejs użytkownika był coraz bardziej przyjazny i coraz bardziej intuicyjny.
Takie programy jak Solid Edge powodują, że projektowanie staje się dużo szybsze i można szybko zobrazować swoje myśli, które nasuwają się w trakcie nawet szkicowania na kartce.
To, co jest fajne w Solid Edge'u, to to, że każdy z nim, znajdzie w nim jakąś funkcję dla siebie. Ja lubię tworzyć w nim złożenia, które tworzą się bardzo intuicyjnie, szybko, natomiast moi koledzy cenią sobie koło sterowe, które ułatwia im pracę w bryłach.